Cześć, dzień dobry, ja jestem Julia, a to jest mój kanał Juleczkownia. Pod tą samą nazwą znajdziecie mnie także na Instagramie, a to jest mój dziewiarski vlog. I dzisiaj opowiem Wam o tym, co mi się znowu nie udało, co mi się udało skończyć oraz co mam aktualnie na drutach i na szydełku. W ogóle to mam tak, że szukam jakiejś takiej nazwy w ogóle dla tych tutaj naszych spotkań dziewiarskich na moim kanale, bo zawsze się wyświetla takie dziewiarski vlog, a może bym mogła mieć coś bardziej zindywidualizowanego, coś takiego bardziej mojszego, tak? Coś związanego z Juleczkownią, żeby to się tak tu ładnie wyświetlało, tak jak się wyświetla ten dziewiarski vlog. Jeśli macie jakiś pomysł na taką nazwę, taką pasującą do mnie, to bardzo proszę napiszcie to w komentarzu. W ostatnim odcinku, w którym opowiadałam Wam o moich prezentach dziewiarskich, które dostałam, nie pokazałam jedwabiu i oberwało mi się w komentarzach, że tego nie zrobiłam, dlatego teraz pokazuję. To jest ten fantastyczny motyk jedwabiu, który dostałam od dziewczyn, od moich koleżanek z Dzierganej Kawy. Dziś chyba nawet mam etykietę do niego. Ten kolor, który dziewczyny mi wybrały, nazywa się Kosmiczne Latte. Jest to producent Loro Piana z Włoch i jest to sto procent jedwabiu. sto pięćdziesiąt metrów w stu gramach, a motek ma trzysta gramów. Zrobiłam sobie już z niego nawet próbkę i ją wyprałam. Robiłam na drutach trzy milimetry i słuchajcie, to jest tak drobniutki jedwab, że mi ta robótka wyszła taka, że w dziesięciu centymetrach mam trzydzieści trzy oczka. Więc cokolwiek z niego postanowię zrobić, będzie trochę machania i będzie trochę roboty. Ja już nawet sobie nabrałam oczka na coś. No, na taką bluzkę to już nie jest ważne, dlatego że policzyłam i wydaje mi się, że powinno być tyle oczek, ale jak nabrałam te oczka na drut, to to wydaje się być ogromne. Nie mam pojęcia, czy to się jakoś zwęzi przy przerabianiu, czy po prostu, po prostu jak zawsze w moim dziewiarskim liczeniu matematyka absolutnie zawodzi, nie ma znaczenia próbka, nie ma znaczenia jak ja to policzę, zawsze jest źle i zawsze trzeba robić na czuja. Ja wiem, że dziewiarki dzielą się chyba tylko na te, które nigdy nie robią próbki i zawsze jest ok. Na te, które o, jolo, nie robię próbki, ale czasem trafi, czasem nie trafi. I na te, które zawsze robią próbkę i na te, które ym, wszystko sobie wyliczą co do drugiego miejsca po przecinku i jak pomylą się o jedno oczko, to im wychodzi za dużo, ale jak już zrobią dobrze, to im wychodzi. Nie mam pojęcia jakim cudem, przecież też mam linijkę i potrafię policzyć ile jest oczek w dziesięciu centymetrach, ale w przeliczeniu na całą robótkę to się nigdy nie zgadza.
Może po prostu mam jakąś pierdolniętą linijkę. Ale jak już jesteśmy przy tym, co mam pruć, to zdaję sobie sprawę z tego. Wasza ulubiona sekcja naszych tutaj spotkań. Julka, pokaż, co Ci nie wyszło. Julka, pokaż, co sprułaś. To zawsze Wam dodaję otuchy, zawsze czujecie się lepiej, jak ja pokażę, że mi coś nie wychodzi. Ponoć za mało ludzi pokazuje, że coś nie wyszło, albo że muszą pruć, więc jakby nie ma za co. Ja zawsze pokażę, co mi nie wyszło. I pamiętacie tę bluzeczkę zieloną, szałwiową taką, o której mówiłam, że będę chciała nagrać film na YouTubie w ogóle, jak się robi taką bluzeczkę i ja już nawet zgromadziłam grupę testerską. E, moje koleżanki się zgłosiły i mamy taką grupę na Instagramie, która umrze chyba śmiercią naturalną, ponieważ ta bluzka nigdy nie powstanie. Okazało się tak, że już jakby już była cała bluzka zrobiona, ja ją wyprałam i zablokowałam pod pachą, zrobiły się takie brzydkie fałdy. I tam mi dziewczyny pisały, uuu, to tam powiedzmy, że krój nietoperze i będzie dobrze. No nie będzie dobrze, no jak dociskam łokieć do ciała i robi mi się pówka pod pachą, no to tak nie może być. No nie może tak być, to wygląda kijowo. Nie wiem, o czym mówiłam, bo nie jestem sama w mieszkaniu i ktoś mi przerwał i teraz już nie wiem, na czym skończyłam. W każdym razie ta bluzka e, idzie już do sprucia, już jest e, prawie cała spruta. Jeszcze przez moment myślałam, jak ją naprawić, ale e, nie, zrobię, zrobię coś innego. I wzoru na bluzkę nie będzie. Mam do sprucia tak szybki projekt, że aż nie wiem, czy ja w ogóle Wam go pokazywałam, że zaczęłam. To miała być taka bluzeczka. To jest taka próbka z hmm, Yarn Art Luxor, chyba tak się nazywa ta włóczka. W tym momencie wygląda w ten sposób. E, ja zrobiłam, ale zabrakło mi włóczki, więcej nie mam w tym kolorze niż dwa motki, więc będzie musiała być użyta na coś innego kiedy indziej. Po prostu. Po bluzce. Szybciorem przelecimy te moje porażki. Słuchajcie, pamiętacie też sukienkę? Sukienka zapowiadała się wyśmienicie. Problem z nią jest taki, że ja za mocno zaciskałam tutaj te brzegi. I ja próbowałam to i na zdjęciach, i na filmie wyciągnąć maksymalnie, żeby tak zimitować to zablokowanie i żeby e, udowodnić sobie i Wam, że to się wszystko po praniu wyprostuje. Teraz już wiem, że to się nie wyprostuje. No kurczę, nie ma szans, żeby to się wyprostowało. Robią się takie fałdy i marszczenia i e, nie ma co się oszukiwać. To jest moim zdaniem po prostu do sprucia. I fajno, fajno się przerabiało tego safrana na trzech milimetrach. Miała być sukienka, już nawet zrobiłam zwężenie na talię, już zaczęłam znowu rozszerzać. No nie ma to już znaczenia, to jest też do sprucia i nie prułam tego póki co tylko i wyłącznie dlatego, żeby Wam pokazać, że ja to spruję. No to to jest do sprucia.
I tyle z porażek. Teraz sukces. Sukces mam na sobie. Jest to bluzeczka ze wzoru Joli Otulamy. Ten wzór będzie dostępny dopiero w sierpniu do kupienia. Jest to taka bluzeczka na naramkach, taki top do noszenia. Nazywa się łabądek, jakoś tam po angielsku. I więcej o tym topie będę Wam mówiła wtedy, kiedy ten wzór się ukaże, żeby Wam się w nim pokazać, żeby Wam zareklamować, jak jest fajny. To, co mogę powiedzieć póki co tak na rozgrzewkę, wiecie, żebyście tam się nagrzały na ten top, to yy, robi się go mega szybko, to jest chyba najszybsza bluzka świata. Robi się go na drutach pięć milimetrów. Po prostu ekspresem, jeśli macie wakacje, to są dwa dni i macie bluzkę zrobioną. Kolejny projekt, który skończyłam, to mój kardigan z pachy, zrobiony z safrana. Hmm. W ogóle wiecie, jakie jaja? Ja podeszłam do kamery sobie zapauzować, ponieważ szłam zważyć ten kardigan, żeby e, powiedzieć Wam, ile motków jest potrzebne na ten kardigan. Poszłam, zważyłam, wróciłam, a się rozgadałam, opowiedziałam o wszystkim, o czym mam do powiedzenia. Podchodzę do telefonu, żeby go wyłączyć, a tam cały czas ta pauza wciśnięta. <laughs> Nic się nie nagrało. Ach. Więc jeszcze raz. Na sobie mam kardigan z pachy, zrobiony z dziesięciu motków safrana, to jest kolor Camel numer dwadzieścia jeden, szydełkiem trzy milimetry. Jest to klasyczny taki kardigan z pachy. Jak wpiszecie sobie w internet heksagon, crochet cardigan, od razu Wam wyjdzie sposób, jak to się robi. Nie jest to żaden konkretny wzór, bo tak samo jak się na drutach robi na przykład e, sweter raglanem od góry, albo sweter w ok-, dodawanie w okrążeniach od góry, tam z okrągłym karczkiem, albo raglanem od dołu. No to jest po prostu metoda jakaś robienia swetra, to nie jest żaden konkretny wzór i tak samo jest w tym wypadku. Wszystko możecie sobie dostosować sami, zarówno jego długość, jak i długość, w sensie krótkość, jak i długość. Czy chcecie mieć kieszonki, czy nie chcecie, czy rękaw ma być wąski, czy ma być szeroki, czy ma być szeroki do samego końca, czy na końcu dajecie sobie ściągacz, po prostu czy mają być guziki, czy nie ma być guzików, wąska plisa, szeroka plisa, ściągacz, wszystko zależy od Was, więc jest to super taka, żeby poznać tę metodę i dostosować. No nie wysłowię się drugi raz już. Żeby poznać tę metodę i wtedy dostosowywać sobie tą metodę pod siebie i wtedy można mieć kilka takich kardiganów zaczętych tak samo, czyli od pachy, od tego punktu wyjścia, a każdy z nich będzie zupełnie inny. Bo ściegi przecież też są różne. Ja mam tutaj taki zmodyfikowany granny square, ale przecież można klasycznym babcinym ściegiem robić, a można też robić na gładko. No po prostu tych sposobów jest całe mnóstwo. Mówiłam jeszcze o chuście. Skończyłam chustę, chustę, gigantyczną próbkę, chustę Boyer Girl, dlatego że po prostu wygląda, jakby była na jakiejś Obwieściny płciowe zrobiona, <laughs> taka niebiesko-różowa. Jest to moja chusta na plażę, chusta cieplutka robiona na drutach trzy i pół milimetra Francuzem, chusta strzałka. Polecam jako świetny projekt po prostu do tego, żeby wykorzystać wszystkie swoje resztki, wszystkie swoje motki, niezależnie czy zostało Wam czterdzieści pięć gramów, czy zostało Wam dziesięć gramów, wszystko da się włożyć po prostu w ten projekt, dobrać go sobie tylko kolorystycznie, odpalić na YouTube jakikolwiek film, jak zrobić chustę strzałkę, jedziecie z tematem, idzie naprawdę świetnie wyczyścić szafę czy tam pudełeczko z tych wszystkich końcówek motków, z których nie wiecie co zrobić. Po prostu powstaje jedna wielka, gigantyczna chusta. Ja mieszkam nad morzem, więc dla mnie świetne to jest opcja na to, żeby po prostu założyć, opatulić się, wyjść na plażę i w momencie jak jest, wyjdzie słoneczko, no to opalanko, jak zajdzie słońce, to jest minus siedemset, więc fajnie się opatulić właśnie takim, taką chustą, chustokocem takim. Nie, nie jest to chusta taka, wiecie, co się zakłada do kurtki i da się to nosić. Jest to chusta, którą się zarzuca na ramiona, którą się można właśnie obkręcić, poczytać sobie książkę gdzieś na zewnątrz, kiedy nie jest aż tak do końca jeszcze ciepło. O, ominęło Was jeszcze przez to moje nieszczęsne nienagrywanie, jak wzięłam łyku, łyka takiego naparu imbirowo-cytrynowego i mi mordę wykręciło. Myślę, że drugi raz się nie da powtórzyć mojej pierwotnej reakcji na smak tego. Nawet nie będę próbować, po prostu zrobię to z godnością. Ja naprawdę myślę, że mnie, że mniej bym się krzywiła, jakbym piła wódkę. Tyle w temacie skończonych projektów. Teraz przejdziemy sobie do tego, co aktualnie mam na drutach. Na drutach mam Swantop od Joli Otulamy, łabądka i jest to już drugi, tak, jeden mam na sobie, teraz robię drugi. Stwierdziłam, że wykorzystam sobie tego safrana, który mi został właśnie z planów na sukienkę. Jest to kolor numer dwadzieścia, kolor cherry. I robię sobie ten top z podwójnej nitki, idzie super szybko, więc mam nadzieję, że się wyrobię i zdążę go zrobić przed końcem lipca właśnie. Już mam praktycznie cały tył, jeszcze tylko przodek sobie zrobię i będę miała drugą świetną bluzeczkę właśnie taką letnią do noszenia. Jak on wyszedł i jak w nim wyglądam, pokażę Wam w następnym vlogu, w którymś tam z kolei, w którym będę więcej opowiadała właśnie o tym wzorze Joli. Kolejny projekt, który mam na drutach, to jest projekt, który wzięłam na swoje takie prywatne, osobiste wakacje. Stwierdziłam, że wezmę tylko jedną robótkę i będę ją cisnęła przez cały czas, no to przecież wrócę po tym tygodniu z tych wakacji z gotową robótką. Tak się nie stało.
Wzięłam sobie bluzeczkę, wzór Dropsa. Tutaj Wam pokażę, co to jest w ogóle za wzór. Na drutach trzy milimetry. Kilka moich koleżanek ją ma. <laughs> Jagoda jada, z tego co wiem. I jeszcze, wiecie co, tak biadoliłam, że ją się robi tak długo i nudno i ogólnie wzór jest prosty, ale trzeba myśleć, ale to długo się robi, że udało mi się tym biadoleniem namówić Kasię, żeby ze mną robiła. No i Kasia machnęła ten top, już ma skończony, już nosi, nie? Ja nie zdążyłam i teraz mam inne projekty takie, yy, które mają wyższy priorytet niż ta bluzka. Mam nadzieję, że do końca lipca uda mi się mimo wszystko ją skończyć, dlatego że mam już zrobiony przód do pachy i mam zrobione chyba z dziesięć, może piętnaście rzędów tyłu, bo ty-, z tyłu się ta bluzka układa w taki trapez. Nie jest to pokazane, pokazane. Nie jest to pokazane na zdjęciach u Dropsie, nie pokazali tego tyłu, ale pokazała mi go Ada, jak ona go zrobiła, więc ja też robię taki trapez i no właśnie. No muszę po prostu to zrobić. Nie robię tego tylko i wyłącznie dlatego, że po prostu inne projekty teraz wymagają więcej mojej uwagi. Z przyjemnością bym go na pewno robiła, dlatego że on mi się mega podoba i bardzo go chcę mieć. To jest kolor, to jest oczywiście safran i to jest kolor pistacja, ale nie mam pojęcia, jaki on miał numer. Tutaj Wam podlinkuję na dole. Bardzo fajny, taki zielony, zgaszony. Taki. I ostatni mój projekt jest to taki sweter z kolorowej bawełny. Nie wiem, jak jeszcze do końca mi wyjdą z niego rękawki, dlatego że będę je robiła tak długo, aż zużyję całą włóczkę, którą mam przeznaczoną na ten projekt. Jest to sweter, na który zobaczycie tutorial na moim kanale, więc jak skończę go robić, to będę mogła już wtedy Wam puścić filmik na YouTubie, w sensie zmontować go i puścić filmik na YouTubie, jak się robi taki sweter, więc jeżeli macie jakieś tam bawełny i w ogóle podoba Wam się taki styl i chciałyś, chciałybyście zrobić taki sweter, to tak, na to będzie tutorial. To jest już więcej niż pewne, dlatego że prawie całe rękawy już mam zrobione. Mm, więc już mogę oficjalnie powiedzieć, że taki tutorial na moim kanale będzie na sweter. I to też niezależnie jaki macie rozmiar, bo tam wszystko Wam opowiem, jak sobie dostosować te ilości oczek do siebie, więc jeżeli lubicie szydełko i macie taką kolorową bawełnę i to jest Wasz styl i Wam się podoba, to bądźcie czujne, ponieważ niebawem, pewnie w przyszłym miesiącu na moim kanale pojawi się właśnie taki tutorial na taki sweterek. Jeszcze jeden łyk tego paskudztwa. I to by było na tyle, jeśli chodzi o moje zepsute projekty, ukończone projekty i to, co mam aktualnie na drutach i na szydełku.
Nie pokazuję Wam żadnych zakupów, bo się powstrzymuję jak mogę. Kupiłam jedynie włóczki na koc, których Wam nie pokazałam. Tak, jest tego dużo. Kupiłam takie na koc bawełnianych dużo włóczek, ale już gwiznęłam jeden kolor na bluzkę, już wymyśliłam coś innego i wydaje mi się, że ta bawełna po prostu tego koca nie doczeka, więc być może ten koc zrobię w ogóle z czegoś innego i ciągle się waham, czy robić to z czegoś grubszego na drutach, czy robić to cieniutkim szydełkiem. Też zadajcie pytania, czy to będzie kal czy cal i pewnie kal-cal, w sensie technika dowolna. Ja sama jeszcze nie wiem, jak ten koc mój będzie wyglądał. Niby miałam jakiś plan, później go całkowicie zmieniłam i w chwili obecnej już naprawdę nie wiem, więc jakby będę, mam cały, cały sierpień, żeby się zastanowić, co w ogóle, jak ten koc swój rozpocząć. Na pewno będę o tym opowiadać tutaj w dziewiarskim vlogu. Póki co sto procent mojej dziewiarskiej energii chcę przeznaczyć na to, żeby jak najszybciej skończyć te zaczęte projekty, bo tak jak już wcześniej mówiłam, w sierpniu bardzo chciałabym już się zabrać za projekty jesienne. Nie dość, że ten koc od września, to jeszcze bardzo bym chciała zacząć robić sweterki dla moich dzieci. To jest dla mnie bardzo ważne, żeby na wrzesień miały jakieś takie sweterki cieplejsze. Myślę, że już powoli też jakieś cieniutkie czapki, zwłaszcza jak się mieszka nad morzem, a my nad morze jeździmy bardzo często sobie popatrzeć, więc jakieś takie cienkie czapki myślę, że też będą grane. Wiecie, już nawet nie wchodzę nawet na, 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 na co nie wchodzę? Na Pinteresta nie wchodzę. Zawsze Pinterest jest dla mnie takim fajnym miejscem, jak mam taką jakieś takiego doła i takie, no nie wiem co zacząć, nie wiem co zrobić, wejdę, popatrzę. A teraz jak widzę tę ikonkę na telefonie, takie nie, nie wchodź, rób to co masz, rób to co masz, nie szukaj niczego nowego. I tak już gdzieś tam w oddali leży mi jedna włóczka, z której bardzo chciałabym zrobić próbkę. Nie mogę tego zacząć, no nie mogę zrobić próbki, dlatego że najpierw skończę to, co zaczęłam. I nie tykam się nic nowego, naprawdę staram się trzymać tego swojego własnego postanowienia. Poza tym marzy mi się jeszcze taki projekt odskocznia, zrobić sobie torbę z rafii, ponieważ kupiłam sobie zieloną rafię na kapelusz i już wiem, że ten zielony do niczego mi się nigdy nie przyda. Poza tym mam jeden papierowy kapelusz i naprawdę nie czuję w moim życiu potrzeby mieć drugiego, jak się okazało. Ja po prostu chciałam zrobić kapelusz i ja go zaczęłam robić i prawie go skończyłam. Gdyby nie to, że okazał się za duży, na szczęście Renata mnie ocaliła od prucia i powiedziała, ej, on mi się podoba, ja go sobie skończę. Zabrała go do siebie, jej pasuje, więc uff, jakby uf, ciężar po prostu z serca, że nie muszę tego pruć i nie muszę się zastanawiać, co dalej robić z tym papierem czy tam rafią. Ale została mi ta jeszcze zielona rafia i wydaje mi się, że taka końcówka lata to może być dobry czas właśnie na to, żeby sobie jeszcze taką jakąś torbę machnąć letnią.
Naprawdę nie wiem, po co ja to sobie robię. Dobra dziewczyny, tyle u mnie. Naprawdę nie chcę już przedłużać. Mam nadzieję, że tym razem wszystko się nagrało, bo ja jak zwykle nie widzę, co się nagrywa, a co nie, bo przecież siedzę przodem do obiektywu, a nie do ekraniku. A co jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że czekam na Wasze komentarze, jakby się ten mój dziewiarski vlog mógł inaczej nazywać, jakby sobie go tutaj nazwać, to bardzo Was proszę właśnie o Wasze propozycje. To by było wszystko na dzisiaj. Życzę Wam przyjemnego dnia, pysznej kawusi i mnóstwo czasu na przerabianie kolorowych oczek. Buziaczki dla Was. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!